Siema widzowie, Max, jak widzicie. Wącha. Dzisiaj są urodziny Psiego Kanału i mojego kolegi Szymona. Życzymy wszystkiego najlepszego, dużo zdrowia, szczęścia, pomyślności, spełnienia marzeń. Szymon, sto lat. Jestem na polu z Maxem. Oto sto lat, sto lat, niech żyje, żyje nam. Sto lat, sto lat, niech żyją nam. Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyją, żyją nam. Niech żyją nam. Jeszcze gwiazdka pomyślności nigdy nie zaśnie, nigdy nie zagaśnie. Jak to zdrowia nie wypije, niech się pod stół skryje. Jak to zdrowia nie wypije, niech się stół skryje. No to cztery lata dokładnie był pierwszy film o psach. Nagrywałem kanał z bratem ciotecznym, był pierwszy film o psach, ale jakoś się skasował i go nie ma na YouTubie, ale i tak to data Psiego Kanału. Urodziny dzisiaj, cztery lata już. Max, Max, chodź, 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 Max, chodź, chodź, Max, chodź, chodź, Max. Wącha tutaj. Max, chodź, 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 Max, chodź, chodź, Max. Max, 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 chodź. Dobra widzowie, kończymy odcinek będzie. Baba widzowie. Pa.